Jacek, który ma kanał Niezależne Media Podlasia, zatrzymałem na pięciu minutach. Świetny materiał. Może ja Jacka zainspirowałem, ale bardzo szybciutko, dogłębnie widzi temat związku lekarza i zakładu psychiatrycznego i sędziego i pacjenta. Bo Jacek sobie to w swojej głowie obrobił, mówi, że to jest patologia, czyli ja to przetłumaczę na psychopatię. Paulina Sarałojko, psychopatia w moim przypadku. Bo jak to wygląda na przykład w moim przypadku? Bo Jacek to ładnie powiedział po pięciu minutach, to ja już go nie powtórzę, chyba że sobie cofniemy.
I co pół roku dopuszczają się ludzie wręcz z powodu tej dowolności, dopuszczają się ludzie wręcz przestępczych czynów, bo jeżeli mówimy o tym, że człowieka się zamyka na kilkanaście lat i co pół roku mu się wpisuje w dokumenty, tak jak w przypadku pana Surmy, że może wrócić na drogę przestępstwa, no tak, ale jeżeli mówimy o przestępstwie, które mu nigdy nie było udowodnione, czy rozumiecie patologię tego działania? Czy to nie jest chore, żeby trzymać człowieka w odosobnieniu, za kratami, zamkniętego, ubezwłasnowolnić go za to tylko, że ktoś go pomówił, że ktoś powiedział, że on coś mu groził?
No właśnie, czyli to jest dokładnie mój przypadek. Popatrzcie się. Paulina Sarałojko czyta akta. Marcin Celarek pisał z początku, bo Marcin Celarek z początku pisał na stuprocentowego kryminalistę, tak? Bo inaczej się pisze na chorego, bo na chorego się od razu mówi, że widzi się akt oskarżenia, mówi o chory to zrobił, po co ja mam to pisać, będzie chory. No właśnie, czyli no, potem zdrowieje i koniec, czyli właściwie nic mu się nie przypisuje i nic mu się nie wytyka, bo to jest choroba. Zrozumcie, psychopata wytknął choremu, najbardziej chorej istocie, która no, nieświadoma siebie, no, robi takie rzeczy, co zdrowemu by do głowy nie przyszło. O właśnie, a ten to zrobił, a tamten by mu nie przyszło. Tak. Czyli właściwie cóż on zrobił? Można powiedzieć wybaczenie stuprocentowe, bo musi być stuprocentowe wybaczenie przez system. To się nazywa artykuł trzydzieści jeden paragraf jeden, więc Marcin Celarek mógłby po przeczytaniu i poznaniu na przykład mnie powiedzieć, <laughs> nie ma sensu prowadzić akt oskarżenia tak jak dla zdrowego, czyli nie ma sensu robić trzech tomów, ponieważ pani sędzio, proszę od razu do szpitala psychiatrycznego. No właśnie, a że Marcin zrobił, Paulina Sarałojko <laughs> w swojej nierefleksji napisała, że Rafałowi tutaj prorokuje, będzie grozić, <laughs> zawiasów na to nie będzie, oj, zawiasów nie, więzienie będzie, mm, <laughs> nie będzie więzienia, ponieważ Rafał resztę życia musi spędzić w psychiatryku. I to, co Jacek powiedział, ponieważ pan Rafał może popełnić podobny czyn w przyszłości. Tylko że Oni tego nie przemyśleli, bo ten czyn to jest tylko pomówionko. To nie jest dokonane, tak zwane prawomocne, że zrobił, tylko że może. To jest tylko pomówienie, nic więcej. Pomówienie, czyli właściwie nic się nie stało do tej pory, ponieważ sędzia nie zakończył, a jak sędzia zakończył, to wtedy się okazuje, czy to zrobił, czy nie zrobił, czy też chory. O, widzicie, to jest po. Po, tak zwana wina i niewinność, to jest po, a do tej pory nie ma nic. Nie ma nic. To tak samo jak gdybyś Policja by ci tam gdzieś złapała za prędkość, bo to jest to samo, to jest to samo. Policja ci złapie za prędkość, policjant robi, <laughs> no i tyle, tyle, tyle. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. A w moim przypadku Paulina z Marcinem mówią, że tu się będzie działo po głowie. Od razu do szpitala i oczywiście, czy ten kierowca popełni ten czyn w przyszłości? Oczywiście! Powinien siedzieć. To jest patologia. Patologia. Tutaj okazuje się, że system nie wybacza. Po prostu, ja mówię, najbardziej chory człowiek na świecie psychicznie, proszę bardzo, na lekach, nieważne. Robi pewne rzeczy. To Marcin Celarek robi jak na zdrowego. Tak, na przykład, nie wiem, stuk, coś tam, coś tam, porozbijał samochody jakiś taki. <laughs> To normalnie tego człowiek nie robi. I teraz sędzia Paulina Sara-Łojko mówi, że on oczywiście siedzi w psychiatryku pięć lat, ale dalej jest prawdopodobieństwo, że on powtórzy. Powtórzy! A co powtórzy? To Jacek mówi, że tu nie ma co powtarzać, bo nic nie zrobił. <laughs> A Paulina mówi, że zrobił. Zrobił. Paulina mówi, że zrobił, bo prorokuje siedzenie. Paulina ma paranoję, mówię. Tutaj, Paulinko, tu z pracy mi tutaj lecisz, bo się nie nadajesz, bo ty jesteś oskarżyciel stuprocentowy. Tutaj Paulina nie widzi tego czegoś takiego jak wybaczanie. Nie umie wybaczać, można powiedzieć. Tak sami widzieliście Paulinę w materiale. Nie nadaje się do twierdzenia, że to jest zrównoważenie umysłowe, bo jakby Paulinę zapytać, to o co tu chodzi z tym psychiatrykiem, trzymaniem bardzo długo, czyli to, co właśnie tutaj opowiada Jacek w materiale Psychiatria represyjna w służbie mafii partyjno-sądowych, łamanie praw człowieka przez sądy w trzeciej R P. Jeszcze raz wam przypomnę, niezależne media Podlasia, sobie zobaczcie, to jest dzisiejszy materiał, a dzisiaj jest dwudziesty czwarty jedenasty dwadzieścia cztery, jak to już ktoś słucha za parę lat. To ja oglądam dalej, bo ciekawy materiał i myślę, że panu Markowi, mecenasowi, mogłoby to pomóc coś, mi się wydaje, napisać, że to jest, pani Paulino, to jest sprzeczność w terminach, to się nazywa, czyli to jest sprzeczność definicyjna. Nie można tak, jeszcze raz wam powtórzę, jak kogoś się uważa za bardzo chorego, można go leczyć, tak, można go leczyć, ale nie można mu powiedzieć i wytykać jak zdrowemu, tak? Bo na razie Paulina mi napisała, że mi wytyka jak zdrowemu, czyli mówi mi, że tutaj będę siedział, tak?
Bez zawiasów. To samo zrobiła Ewa Rostkowska z Jaworzna. Ta jest. I to samo chce zrobić Monika Organiściak. Chociaż Monika Organiściak zrobiła znowu inaczej. Monika Organiściak mówi tutaj przestępstwo było, ale tu jest choroba. Panie Rafale, nic panu nie zrobię, nie ani wina, ani niewinność. Tak mi zrobiła, ale mówi tak, zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów. Tararara. Z uwagi na stan zdrowia. Czyli jak pana złapiemy, będzie znowu <laughs> od początku rozrywka jak ze zdrowym. Więc tutaj prawnie na wstępie to jesteś traktowany jak zdrowy. Czyli nawet chorzy na wstępie są traktowani jak zdrowi, potem się okazuje, że nie. Czyli to wam biegli nawet moi powiedzieli, że pan Rafał w momencie popełnienia czynu, czyli jak jeździł na skuterze, to wtedy był chory. No właśnie, czyli zrobili mi oskarżenia, a potem badanie, a lekarz mówi, że tutaj jest choroba, a pani Monika mówi, czy <laughs> artykuł trzydzieści jeden, paragraf jeden, ale zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów, bo, bo się daje takie zakazy, tylko się nazwę zmieni, że to jest, wylatuje mi to z głowy, to jest środek zapobiegawczy w postaci zakazu wszelkich pojazdów. To słuchajcie, dla mnie to nie ma żadnej różnicy, czy, czy ktoś mi powie, czy to jest w postaci, czy to jest zakaz, jak policjanci do mnie tak samo zawsze podchodzą. Zawsze tak samo. Dzień dobry, panie Rafale, dokumenciki zdrowy, pan jest domyślnie zdrowych, tak traktujemy. Nawet nie ma czegoś takiego, widzicie, w policji, że policjant podchodzi i ja powinienem mieć taką tabliczkę. Powinienem mieć taką tabliczkę urzędową. Nie traktować jako domyślnie zdrowego i teraz policja musi od początku traktować, bo jakby to byli, mówię, biegli, to by już powiedzieli, panie Rafale, do widzenia, żeby pan tego nie przechodził, tylko wie pan co, taka karteczka, zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów. To jakby Monika była biegłą psychiatrą, to jakby mnie złapała następnym razem i mnie zobaczyła, to Monika od razu mi daje zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów. Ta jest. Czy Jacek dobrze tu myśli? Dobrze Jacek myśli. Dobrze Jacek, dobrze Jacek, oglądam dalej. A wy też sobie obejrzycie, bo bardzo fajny materiał. Taki ma niesamowicie silny związek z moim <laughs> przypadkiem. I właśnie chyba w ten sposób się oswobodziłem z psychiatryka, czyli no, <laughs> można powiedzieć paradoks tego wszystkiego i nikt tego jeszcze wcześniej przede mną nie zrobił. Nie doszedł do tego związku, co Jacek, właśnie Jacek doszedł i ja też doszedłem. Czyli jak nas jest dwóch, to pewnie trzeci też się znajdzie <laughs> podobny do nas myślący. Obejrzyjcie sobie dwa najlepiej materiały, czyli ten mój i ten Jacka. Wtedy będziecie mieć pełnię. Widzicie? Tak to korzystajcie. Tak, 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 tak. Więc polecam wam materiał z Niezależne Media Podlasia Jacka. I skomentujcie, jak wy to widzicie, bo trzeba by napisać coś do Pauliny Saryłojki i Marcinowi Celarkowi. To może od razu im napisać, że to jest psychopatia.
z ich strony i totalne niezrozumienie przepisów, więc nie mogą się nazywać prawi, sprawiedliwi, etyczni i że ich działania mają służyć, bo to nie służy, pamiętajcie, co robi Paulina Sara, to jest niewybaczanie po całości. To z litości jest wypuszczenie. Bo ci ludzie, jak Jacek mówi, a ja też takiego kolegę mam czternaście lat w psychiatryku, to Jacek mówi podobnie przecież, podobnie to jest. Czyli jesteś właściwie ich, czyli sędziego. Jesteś sędziego, tak, czyli systemu. Tutaj nie wybaczają zdrowym, chorym i już nikomu, już nikomu po prostu. To jest tak duża nienawiść, to się nazywa wina, a w tej energii nie widzi się tych związków, co widzi Jacek i widzę ja i teraz dzięki temu wy, czyli podnosicie energetykę i teraz niestety psychopata będzie się musiał z tym zmierzyć, albo będzie podtrzymywał to, że tak to się robi, tak będziemy robić, bo tak się robi. No właśnie. I mam to przemyślane, że zdania nie zmienię, czyli muszą kontynuować albo to przerwać. Tak. I niech sobie posłuchają tego materiału sędziowie i niech się dwa razy zastanowią, bo jak mi już raz przypisali i mnie traktują, to wara ode mnie, że tak powiem. Z grzeczności oczywiście im to <laughs> mówię, żeby tak zrozumieli, co znaczy wara, bo pozwy cywilne będą po całości teraz i to będą grube pieniądze od sędziów, którzy będą je zaczepiać, i policjantów, i jeszcze jest komendant, o którym pamiętam, Marcin Celarek i Katarzynka, i jeszcze jest, o, jeszcze jest, jeszcze jest okręgóweczka, o panie, o panie, i teraz sami widzicie, jak chcecie zobaczyć więcej, to idźcie do Jacka, ale wróćcie, <laughs> a u Jacka zostańcie.
I love you like the roots in the sand. Hmm. I love you like God loves his plan. Hmm. Oh, I love you like death loves a man. And I love you like a gun in my hand. I go bang, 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 I'm back, back again, back again. I love you like scalpel loves flesh. Oh, oh, I love you like blood that is fresh. And I love you like a Jew on the run. Oh, I love you, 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 like my hand on a gun. I go bang, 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 shabang, I'm back, back again. Ooh, I can't think anything, anything but you. Ooh, that's how I love, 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 love you.